Siemaneczko, z tej strony Mati, witam was w takim nietypowym odcineczku. Taka informacja, mam na sprzedaż dużo części z Tourana 2003 rok. Dam wam link w opisie do mojego profilu na Olixie oraz na Allegro. Wszystkie części mam zdemontowane, te, które mam na sprzedaż. Jeśli nie ma czegoś, znaczy, że takiej części nie posiadam. Mam silnik jeszcze, mam dużo z przodu auta, mam jedne też drzwi, jakieś sprężarki, alternatory, fajnie, ceny, wysyłki oferuję, da się dogadać, tak więc macie linki do Olixa, do Allegro, kupujcie śmiało, pytajcie, mam nadzieję, że każdy coś dla siebie znajdzie, jeszcze dużo części mam, auto jest już do naga rozebrane, tak więc no wszystko jest fajnie powyjmowane, tak więc wysyłka jest ekspresowa, też odbiór osobisty, tak więc zapraszam. A tu kilka przebitek rzeczy z tego Tourana wyjętych. Oczywiście to nie wszystko, wbijajcie, kupujcie, na razie, cześć!